Do której spałeś tutaj w nocy? Co? Długo? <laughs> Nie no weź no, bo weź tutaj. Przygot- przygotowałem sobie wodę, ale Marcel się obudził. Pójdziemy do tego, do... A, sorry. Śmigus dyngus. Najpierw, nie, najpierw zacznę od ciebie. <laughs> Śmigus dyngus. <laughs>
Wiedziałem, że coś może pójść tak. Wiedziałem.
Co się tak wiedziałeś?
Wiedziałem. No.
Już nie, chodź, dobra, już.
Milo. Wstań. Milo. Milo. Miłosz. Do trzynastej.
No proszę, tata, to błagam cię, była, była proszę, no. Tata, serio. Błagam cię, bo nie chcę, no. Z rana.
<clears throat> Ja też chciałem, ale dostałem.
No tata, proszę. No i błagam już.
<clears throat> Ja rzucam sztangą.
Możesz już.
Musisz mi dać buzię.
No to ja mogę sam się oblać.
No to sam się oblej.
Ale co, dobra, to, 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 to daj mi się sam oblać, dobra?
<laughs> No masz, oblej się sam. Ej, no dlaczego ty mnie nie oblałeś?
Co?
<laughs> Myślałem, że mnie oblejesz.
Musimy się wyspać.
No już, która jest godzina, stary? Dziesiąt...
Kolejny dzień z rzędu będzie chciał spać do trzynastej.
Dziesiąta szesnaście jest. Dziesiąta szesnaście. Witam cię w nowym pięknym dniu.
A nie, nie, bo dziewięć godzin tak spałem.
Przyszedłem pobiegać troszeczkę, znaczy pograć z Miłoszem i tak sobie kopiemy. Ale spoglądam na ten, na ilość spalonych kalorii, to kurczę, jednak trochę się spala. A, sorry. Zobacz, pograliśmy sobie troszeczkę, ja za późno włączyłem zegarek. trzydzieści trzy minuty, dwieście sześćdziesiąt pięć kalorii to jest tyle, co ja spalam podczas mniej więcej biegania. A graliśmy sobie z Miłoszem, tutaj kopaliśmy tylko. Więc trzeba było za tą piłeczką gdzieś tam też pobiec. Więc z drugiej strony fajny trening. Ostatnio byłem w radio w zeszłym tygodniu i dzisiaj ponownie. Tylko na żywo idziemy.
I ty miałeś tam walczyć z jakimś człowiekiem, tak?
Tak, ale nie, jeszcze nie był ogłoszony mój.
Dziwnym, dziwnym?
Mój przeciwnik jeszcze nie był ogłoszony.
Aha. A takie zdjęcie, co to, to ty sobie zrobiłeś, tak, z takim, z takim brzuchem?
Tak, <laughs> tak, tak, tak.
Tak? <laughs> Ale no, no.
Ale wiesz, co jest najlepsze w to, że e, to jest tak zwane trollowanie, wkręcanie. I młodzież mówią, że ja się nie znam na internecie, że osoba starsza nie zna się na internecie. A ja jakby cały czas troluję, wkręcam ich. I między innymi tym zdjęciem też, oni, też ich wkręciłem. Oni myślą, że faktycznie tak, że mam taki brzuch, no nie?
Aha, aha. Ale ty rzeczywiście chciałeś walczyć i to przygotowywałeś się do tej walki?
Ta, no wiesz co, od marca się przygotowywałem.
Ale z, z kim?
Wiesz co, no u Tomy Nadmowskiego trenowałem.
Aha, u, u Krzyśka.
No.
Czy rzeczywiście chciałeś walczyć? To nie był jakiś prank, że tam...
Tak, tak. Nie, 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 nie. Nie no, ja miałem wszystko, wiesz, ustalone, dobra kasa.
Dobra kasa, czyli jaka kasa?
No.
O tym się mówi Marcin Cecotka, witam Państwa i witam mojego gościa, jednocześnie kolegę od lat, więc mówimy sobie na ty, Marcina Mazura, najbardziej znanego youtubera z Piotrkowa. Witam, Marcinie.
Witam cię, Marcinie, witam słuchaczy.
Czy jednocześnie jesteśmy na twoim kanale YouTube'owym, czy, czy, czy...
Tak, pozwoliłem sobie włączyć kamerkę i nagrywamy.
Ale mnie nie widać, ciebie widać i bardzo dobrze.
Dokładnie.
A zacznijmy od tematu, którym zajmiemy, zajmujemy się w dzisiejszym magazynie Magiel w Radiu Strefa F M Piotrków. Pytanie brzmi, co trzeba dziś zrobić, czym się wykazać, co potrafić, co umieć, żeby zdobyć popularność w internecie? Tobie się udało, prawda? Jakiś czas temu tę popularność zdobyć. Dzięki czemu?
Marcinie, jak mnie zapraszałeś pięć sześć lat temu, to wtedy rozpoczynałem swoją działalność na YouTubie i wtedy było zupełnie inaczej niż teraz.
Pamiętam, tak.
Wtedy, żeby tworzyć jakieś filmy, trzeba było mieć pomysł, zawsze trzeba mieć pomysł, wiedzę z, z filmowania, z montażu, a obecnie bardzo się dużo pozmieniało. Teraz wchodzą tak zwane, są modne filmiki TikTokowe, w stylu TikTokowym, czyli krótkie, szybkie filmiki, które można tworzyć w telefonie, więc rynek się bardzo pozmieniał.
No dobrze, ale co to filmiki zawierają? Czego dotyczą? O czym opowiadają?
Większość to są filmy rozrywkowe. Z mojego punktu widzenia wiele jest niewartościowych, ale, no ale na tym to polega, czyli ludzie chcą oglądać treści, które, które będą ich rozweselać. Nie zawsze są to mądre rzeczy, no ale niestety tak w tym, w tą stronę idzie świat.
No dobrze, a ty zaczynałeś, tak jak powiedziałeś, pięć sześć lat temu. Od jakich filmików? Co, co te filmiki przedstawiały?
U mnie był, u mnie syn mnie zachęcił. Młodzi ludzie chcą zostać youtuberami, no i syn też do mnie mówi, tato, chciałbym zostać youtuberem. No i ja akurat też prowadziłem wtedy agencję reklamową, interesowałem się mediami społecznościowymi i mówię, wow, to jest po prostu przyszłość, bez tego się nie obędzie. No i sam się wciągnąłem i zacząłem nagrywać vlogi, czyli takie filmy z życia, z życia codziennego.
No dobrze, no ale no co, co na tych filmach się działo? Na przykład jadłeś śniadanie, tak? Nagrywałeś to, wrzucałeś do sieci i, i to ludzie chcieli oglądać?
Słuchaj, no właśnie, to jest śmieszne, bo ja pięć sześć lat temu, czy siedem lat temu robiłem to, co teraz jest w zasadzie normalne. Czyli ludzie pokazują swoje życie, upubliczniają. Wtedy, gdyby się cofnąć te sześć siedem lat temu, to wiele osób się ze mnie śmiało. Natomiast ja wtedy wiedziałem i mówię, nie, to świat pójdzie w tą stronę. Czy i teraz, i poszedł.
I poszedł?
No świat poszedł w tą stronę. Gdybyś obejrzał, oglądał, e, śledził TikToka, to TikTok jest tworzony przez zwykłych ludzi.
Zwykli ludzie z budowy, z pracy pokazują, jak budują mieszkania. Wszystko jest teraz pokazywane.
I inni chcą to oglądać, tak?
I tak, inni chcą to oglądać, oczywiście. No.
No dobrze, czyli ci, którzy budują mieszkania, nagrywają to, jak budują mieszkania, wrzucają to potem do sieci, stają się gwiazdami internetu, dlatego że budują mieszkania i to nagrywają. Czy ja dobrze rozumiem, czy
No, no nie, że teraz, żeby się stać gwiazdą, to nie jest takie proste, bo bardzo dużo osób upublicznia filmiki, wrzuca filmiki, ale wybijają się jeden, dwa. Czyli nie, nie, chodzi o to, że dużo osób yy, chce to oglądać, dużo, dużo osób wrzuca te filmiki, ale przykładowo, jeżeli ktoś zaczyna, to wybije mu się powiedzmy jeden filmik na sto.
chcę to oglądać?
Rok, że będę musiał wystąpić, żeby nie wypaść z tego rytmu. No niestety. Albo, albo to robię, albo, albo uciekam i wypadam. I faktycznie zdarzyła się, e, nadarzyła się okazja taka, zostałem zaproszony do, do walki z młodym chłopakiem, który wyzywał mnie w internecie, który nic nie pokazywał, ale mnie krytykował na każdym kroku. Natomiast sam nic, e, nic nie pokazywał. No i ta walka miała się odbyć. Twarzą, nie właścicielem, tylko twarzą tej federacji miał być Antek Królikowski, który po prostu wymyślił sobie i brnął dalej w to, żeby, żeby zszokować ludzi. No niestety, wyszło tak jak wyszło, czyli że gali nie ma, federacja jest zamknięta.
A ty rzeczywiście przygotowywałeś się do tej walki?
I faktycznie się przygotowywałem, tak.
No dobrze, tej walki nie, nie, nie będzie i tej gali te, też nie, ale jakaś tam w przyszłości ciebie czeka?
Przygotowuję się nadal, codziennie ćwiczę, bo wcześniej czy później i tak się nadarzy taka okazja.
Dziękuję ci bardzo. Marcin Mazur, najbardziej znany youtuber z Piotrkowa, był gościem w programie O tym się mówi. Ten filmik, który dzisiaj nagrałeś, on trafi na twój kanał, tak?
Na mój kanał Marcin Mazur. Dziękuję Tobie, Marcinie, dziękuję Państwu.
Ja tobie również.
Podobno jest wywiad, tak?
Jest! Oczywiście.
Dobrze.
Weź sobie.
Ja właśnie zapomniałem o tym, zapomniałem kupić gazetę. Dobry tytuł. Piotrkowianin wstrzymał kontrowersyjną galę. I tutaj właśnie, tak, bo tutaj jest typowo wywiad ze mną na temat gali, jak to się odbyło i tak dalej. Kto jest temu winny? Witajcie w nowym pięknym dniu. Gala się nie odbędzie, nie wystąpię. Wszystko jest takie dosyć skomplikowane, bo, bo niby gala jest, ale nie wiem, czy ja mogę, wiesz... Nie wiem, czy ja mogę też tak mówić, ze względu na to, że nie mam jeszcze rozwiązanej umowy. A chodzi o to, że ktoś inny przejął projekt, logo wykupił. Chociaż nie, to to można powiedzieć. Logo, logo kto inny wykupił i organizuje, o, o, i organizuje galę po prostu pod swoją nazwą, marką i tak dalej. E, ale i nie, ja już nie wystąpię. Przyszliśmy z Miłoszem, mówię, zrobię jakieś takie po, porządki w piwnicy. E, mam jakieś stare półki, od dawna one były, wiele, wiele lat, więc je wyrzucimy i po prostu zrobimy miejsce, żeby więcej miejsca było. Albo jakieś, zobacz, jakieś te tapety, które pewnie mają ze dwadzieścia lat, tak mi się wydaje. Więcej! Przecież to, to ma na pewno więcej niż dwadzieścia lat. Miłosz, Miłosz jak zobaczył, to się zdziwił. Te słoiki mają około trzydzieści lat, mniej więcej. Tyle będą miały. Były zabunkrowane, schowane I <laughs> przez tyle lat ich nikt nie wyrzucał. Nie wiem, co tam jest. O, zobacz, nawet, nawet tutaj, wiesz, jak nie jakieś płyny były, to wszystko wyparowało. Co to jest? Zgadnij. Rozłóż to.
Nie wiem.
Uważaj, bo to się roz, roz, rozkłada. Przytrzymaj to.
Yy...
Wiecie, co to jest?
Piła.
Radio.
Co?
Radio.
Jakie radio?
Ty spiła?
No i co to jest?
No piła.
No piła, dobrze. Powie, tak, dobry kierunek.
Skrawarka.
Piła do czego?
Do drew... do metalu.
Nie.
Do drewna.
Do jedzenia.
Tak. Do krojenia chleba. Ale numer znalazłem jeszcze. Tak, to jestem ja z Kasią. Znalazłem jeszcze cały, całą ulotkę, cały tutaj karton ulotek naszych ślubnych. To jest dwa tysiące czwarty, wolne terminy na dwa tysiące czwarty, dwa tysiące piąty rok. Czyli jeszcze wtedy Miłosza nie było. Chłopaki mają radochę, bo <laughs> w ten sposób... Prze...
Radochę, moje palce.
No tak, jeździł Marcel, tam gdzieś się skaleczył, teraz Miłosz, dawaj.
Siemanko.
Tylko uważaj.
Chill.
Jakby się wywalił teraz, to byłoby nieźle, co?
To by był fajny.